No jesteśmy, odkręciłem śrubę, yy, tutaj mocowanie maski, miał być dzisiaj kulmin-, kulminacyjny moment. Niestety momentu kulminacyjnego nie będzie, bo zobaczyłem teraz tutaj na, na moich maskach, że jest tutaj w alu wersji po lifcie na środku otwór montażowy, yy, a tutaj jest, kurde, gdzie to jest? O, tutaj. Troszeczkę z brzegu bardziej. No i co? No i tyle. Trzeba będzie wymierzyć, wywiercić otwór. Ale to w kolejnym zadaniu z Mat Planety, czyli wiem, że nie. Wiem, że nie dzisiaj, ani nie jutro. Zobaczymy. Muszę pomyśleć na, na spokojnie, kiedy to machnąć. Zadanie proste jak drut. Zrobię wzornik od tej maski, którą mam tutaj oryginału. Wzornik przeniosę tutaj. Napunktuję, przewiercę. Dziękujemy. Ale to nie mam nawet narzędzi dzisiaj, więc myślałem, że szybka akcja będzie i, i tyle. Dobra. Dokręcam śrubę i po zadaniu dzisiaj. Jeszcze trzeba czekać.